Alice, Bob, jesteście niesamowici! <laughs> Co nie? O, nie czuję się za dobrze. Potrzebujemy lekarza. To nagły wypadek. Nie martw się, jesteś teraz w dobrych rękach. Gratulacje, to zdrowa dziewczynka. O nie, ona jest taka, taka zwyczajna. Gdzie są jej tęczowe włosy? Chyba mam pomysł, kochanie. Po prostu pofarbujemy jej włosy. O nie, to nie działa. A teraz? To katastrofa. O, Kylie, co się z tobą dzieje? Pora wstawać. Nie możemy się spóźnić. Nie zapomniałaś o czymś, kochanie? Upewnijmy się, że nikt nie zobaczy jej zwyczajnych włosów. Zachowuj się jak najlepiej, kochanie. Czy nasza mała Kylie może się tu pobawić? <laughs> Bawmy się! Co? Co się stało z jej włosami? O, o, zostałyśmy przyłapane. Chodź, Bob, uciekajmy stąd. Proszę pana, musi pan zmienić włosy naszej córki. Dobrze, zajmę się tym. Hmm, od czego by tu zacząć? O, już wiem, co robić. Chyba się udało. O, jest idealnie. Bardzo dziękuję. Kto jest głodny? Dzisiaj na obiad jest pyszna pizza. Hurra! Też chcę przekąskę. Smacznego, Kylie! Ale pycha. Mmm, to jest przepyszne. O, o, źle się czuję. Co się stało, kochanie? Przepraszam, muszę coś sprawdzić. O, wiedziałam! To kolejne dziecko! Skarbie, nasza rodzina wkrótce się powiększy. O, to wspaniała wiadomość. Mamo, jestem głodna! O, kochanie, to będzie dziewczynka. Mamo, mamo! Znowu Kylie? Naprawdę? Chodź ze mną. Masz, zjedz śniadanie. Och, jestem taka szczęśliwa. Mamo, mamo, pobaw się ze mną. Mamo, tato. O, Kylie, przestań nam przeszkadzać. Ale mamo! Wystarczy, Kylie, masz szlaban. Zostań tutaj, a my pójdziemy na zakupy. Powinniśmy kupić naszej córeczce tylko to, co najlepsze.
Mam nadzieję, że będzie miała prawdziwe tęczowe włosy. O nie, chyba się zaczyna. W takim razie szybko jedźmy do szpitala. Proszę, doktorze, musi mi pan pomóc. Spokojnie, wszystko jest w porządku. Gratulacje, to dziewczynka. Och, kochanie, widzisz to? Tak, spójrz na jej piękne włosy. Witaj w naszej rodzinie, Emily. Szybko, przebierzmy cię. <laughs> Zaraz się tym zajmę. O, ona jest po prostu cudowna. Mamo! A, racja, zupełnie o tym zapomniałam. Dobranoc. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest naprawdę ważny dzień, ale najpierw weźmy orzeźwiający prysznic. O nie, zupełnie zapomniałam o włosach. Woda zmyła farbę. Muszę to hmm. zmienić. To pilna sprawa. <laughs> Teraz jest znacznie lepiej. Wyglądasz świetnie, Kylie. Mam nadzieję, że Emily to się spodoba. Wszystkiego najlepszego, siostrzyczko. Fuj, nie chcę tego. Kylie, przestań psuć jej urodziny. Nie martw się, kochanie. Mama wszystko naprawi. Chcesz ciasta, skarbie? A teraz czas na zabawę. O, wygląda pysznie. Kylie, przestań. Za dużo słodyczy szkodzi zdrowiu. Ale to nie fair. Kylie, musisz zrobić kilka zdjęć. Uśmiechnijcie się wszyscy. Ale co ze mną? Przestań się zachowywać jak dziecko. Za to dostajesz szlaban. Gotowe, dziewczynki? Nie mogę uwierzyć, jakie jesteście cudowne. Też chciałabym mieć tęczowe włosy. Czas iść do szkoły. Cześć wszystkim! Kylie, świetnie dziś wyglądasz. Hej, Kylie, chcesz coś zjeść po lekcjach? Bardzo przepraszam za spóźnienie, panie psorze. Nie martw się, dobrze, że jesteś. Siadaj na swoim miejscu. Hihi, mam nadzieję, że lekcja szybko się skończy. Przepraszam, kto jest ostatni w kolejce? Kylie, nie będziemy na ciebie czekać. Dzięki. <laughs> Co jest dzisiaj na obiad? Cześć, Kylie. Możesz zająć moje miejsce. O, to miło z twojej strony. Dzięki. Zobaczmy, kto dzisiaj wygra. Juhu! Wygrałam! O, nie byłam wystarczająco szybka. Nie martw się, Kylie. Możesz zająć pierwsze miejsce. Odsuń się, Molly. Hurra! Naprawdę wygrałam! Kylie, nie możesz tak robić. O, przepraszam, Molly.
Hej, zgadnijcie, kto właśnie wygrał zawody. Ale rany, strasznie zgłodniałam od tych wszystkich ćwiczeń. To możesz sama sobie zrobić kolację. Skoro tak mówisz, mamo. Ale w lodówce nic nie ma. Dlaczego jesteś taka miła dla Emily, a dla mnie nie? Dobranoc wszystkim. No dobrze, czas na nowy dzień. Haha, gdzie jest moja farba do włosów? Ach, to jest najlepsze. A teraz zajmijmy się moim wyglądem. Gotowe! Nie wyglądam świetnie? Czekaj, więc twoje włosy są tak naprawdę zwyczajne? O, siostro, teraz masz naprawdę przechlapane. Wrócę wieczorem, mamo! Cześć, bestii! Wyglądasz dziś niesamowicie. Hehe, tak, rzeczywiście. Hej, Kylie, niedługo bal maturalny, więc zechciałabyś być moją partnerką? Jasne, bardzo chętnie. No to do zobaczenia. Nie uwierzysz. Martin zaprosił mnie na bal. Hmm, w takim razie potrzebujesz odpowiedniej sukienki. Martin miał być mój. Muszę się pospieszyć i znaleźć najlepszą sukienkę. Hmm, ta nie będzie dobra. Zobaczmy, co tu mamy. Ach, to też nie to. Wow, ta jest idealna. Biorę ją. Misja zakończona sukcesem. O, Kylie, na pewno zostaniesz królową balu. Gratuluję ukończenia szkoły. Pilnie się uczyłaś, Penny, więc... <laughs> To dla mnie? W twoich snach. To nagroda dla najlepszego ucznia. Gratulacje, droga Kylie. Hurra! Jestem królową balu! Nie tak szybko, siostrzyczko. Najwyższy czas, żeby wszyscy poznali twój sekret. O nie, co ty zrobiłaś? Teraz widzicie? Kylie to kłamczucha. Nieładnie jest tak kłamać, młoda damo. Obawiam się, że nie mogę pozwolić ci zatrzymać tej nagrody. Przepraszam, ja nie chciałam. Proszę, Martin, to nieporozumienie. Nie mogę uwierzyć, że nas wszystkich oszukałaś. To koniec, Kylie. Dobra, Kylie, tak dalej być nie może. Nie możesz tu dłużej mieszkać. To koniec, chyba muszę odejść. Żegnaj, słodki domku. Co ja teraz zrobię? Wow, to niesamowite. Hej, chcesz wystąpić ze mną? Na pewno dasz radę. Oklaski dla Kylie i Ryana.
Macie przed sobą świetlaną przyszłość. Tak, na pewno zostaniecie sławni. Wasze występy są super! Dobra, to chyba tutaj. Zobaczmy. Haha, myślisz, że mnie złapiesz, Crafty? Zaczekaj! Wracaj! Oddaj mi moje rzeczy! Ha, nie mam mowy. Ale z ciebie frajer, Crafty! O nie, moje podręczniki! Nie panikuj, pomogę ci. Hej ty, przestań ją dręczyć. Nigdy więcej nie znęcaj się nad Crafty. O, co się dzieje? Przepraszamy, więcej nie będziemy. Och, Catnap, jesteś prawdziwym bohaterem. To było bardzo odważne z twojej strony. Może zafunduję ci obiad, Crafty? Poproszę porcję wegetariańskiego makaronu. Na pewno ci zasmakuje. Czas wziąć się do jedzenia. Och, jesteś takim romantykiem, Catnap. Gotowi? Do startu? Start! Au, to tak boli! Sport jest dla mnie za ciężki. Co się stało, Crafty? Wiesz, lody zawsze poprawiają mi humor, kiedy jest mi smutno. <laughs> Jesteś geniuszem, Catnap. Mmm, pycha! Dzięki, że znowu mnie uratowałeś. Gratuluję ukończenia szkoły, Molly. Byłaś najlepszą uczennicą w naszej szkole, Crafty. Oto twój zasłużony puchar, Polly. Ty też świetnie się spisałeś, Catnap. <laughs> Chyba w końcu jesteśmy dorośli. Na pewno będziemy się świetnie bawić. A teraz uśmiech! Świetnie do siebie pasujemy, prawda? Przed tobą świetlana przyszłość, Crafty. No to idź i baw się dobrze. O nie, Catnap! Jak mogłeś? Naprawdę myślałem, że coś między nami jest. Dzień dobry wszystkim. Brandon? Co za bałagan. Wybacz, kochanie, naprawdę musiałem pokonać tego bossa. Pospiesz się i idź już do pracy. A ja tu posprzątam. Hmm. To jest o wiele gorsze niż wygląda. Mam nadzieję, że nie spóźnię się do pracy.
Hello.
Zaczynam, Penny.
Hej, nadal śpisz? Gdzie są moje pieniądze? Spóźnię się na zakupy. Jak chcesz, kochanie. Haha, dzięki! Do wieczora! Dobra, czas wydać ciężko zarobione pieniądze mojego chłopaka. Naprawdę przydałaby mi się zmiana wizerunku. O, podoba mi się ten styl. Chyba urodziłam się po to, żeby robić zakupy. Biorę wszystko. Pieniądze nie grają roli. Dziękujemy za zakupy, proszę pani. Och, dzisiaj był taki męczący dzień. Och, znowu narobiłeś bałaganu? To już była przesada, Brandon. Koniec z nami. Brandon, gdzie jesteś? Tu jesteś, łobuzie. To koniec. Zrywam z tobą. Chyba będę teraz mieszkać sama.
Ho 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 ho.
Rany, robi się naprawdę późno. Ciekawe, co robi Mary. Hmm, jest ktoś w domu? Nie masz nic przeciwko, prawda, kochanie? Haha, teraz to moje. Ach, jaki wspaniały poranek. Chwileczkę, gdzie są moje pieniądze? Zobacz, co kupiłam, skarbie. Mary, wydałaś wszystkie moje pieniądze. Zrywam z tobą. O, Catnap, dlaczego to robisz? Nie mogę uwierzyć, że mnie tak okradła. O rany, jestem strasznie głodna. Ale lodówka jest zupełnie pusta. No to czas na zakupy. Dzisiaj na obiad będzie makaron z warzywami. To moje ulubione danie. Cześć, masz dla mnie coś smacznego? Dzisiaj gotuję wegetariański makaron. To moje ulubione danie. Haha, misja zakończona sukcesem. Świetnie, jak na razie wszystko idzie super. A teraz wracajmy do domu. O, o, spóźnię się.
To, to niezrównana Kylie! Po prostu muszę zobaczyć jej występ. Nie wierzę własnym oczom. No cóż, decyzja podjęta. Idę na koncert. O, Kylie, jesteś po prostu najlepsza. Crafty? Wow, nie widziałam cię od lat. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Nadal nie mogę uwierzyć, że mnie zdradziłeś, Catnap. Nie myśl, że zapomniałam o tym, jak tańczyłeś z inną dziewczyną na balu. To było nieporozumienie, Crafty. Nigdy mu nie wybaczę. O nie, kto to może być? Proszę, Crafty, daj mi jeszcze jedną szansę, dobrze? No dobra, Catnap. Smacznego!
Mm-hmm.
A oto prezent od szefa kuchni dla zakochanych.
What?
O, jakie to pyszne! Ale dobre. Teraz mam dla ciebie niespodziankę, Crafty. U, a co my tu w ogóle robimy?
Hmm?
Przygotowałem to wszystko dla ciebie. Oho, to takie słodkie! O, Catnap, jesteś niesamowity! Moja miłości, wyjdziesz za mnie? <laughs> Tak, wyjdę! Tak miało być. Bądźmy razem na zawsze, kochanie. Nie pozwolę, żeby cokolwiek stanęło między nami. Czas na najbardziej ekscytującą część. No dalej, dziewczyny, łapcie! Mam nadzieję, że będziecie razem szczęśliwi. Jesteście dla siebie stworzeni. To najlepszy dzień w moim życiu. O, nie czuję się za dobrze. Zabierzmy cię do szpitala, kochanie. Myślę, że coś jest ze mną nie tak, doktorze. W porządku, zacznijmy badanie. Gratulacje, będziesz miała dziecko. O, to wspaniała wiadomość! Wszystkie nasze marzenia się spełniają. Dobra, kto jest gotowy poznać płeć dziecka? Och, to takie ekscytujące!
Four, three, two, one.
To będzie chłopiec. <laughs> Zawsze chciałam mieć syna. O, kochanie, tak bardzo cię kocham. Teraz musimy kupić mnóstwo rzeczy. Tylko to, co najlepsze dla naszego synka.
Haha, zakupy dla dziecka są takie ekscytujące. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę, co Catnap na to powie. Crafty, czekałem na ciebie. Pamiętasz, prawda? Czas na naszą sesję jogi. Powtarzaj za mną. O nie, chyba się zaczyna. Hej, potrzebujemy lekarza! To nagły przypadek! Proszę się nie martwić, jest pani w dobrych rękach. Dziecko zaraz się urodzi. Cześć, kochanie! Jestem twoją mamusią, a ja jestem twoim tatą. Dzień dobry, mały kolego. Gotowy na zabawę? Impreza już trwa. Wszystkiego najlepszego. Spójrz tylko na te prezenty, które dla ciebie mamy. Dziękuję, mamo. Dziękuję, tato. Kocham was. A teraz czas na życzenie. Och, jaki z ciebie wspaniały chłopiec. Dobra, czas na rodzinne zdjęcie. Uśmiech! Wow, wygląda na to, że dobrze się bawią. Szkoda, że już muszę iść. Haha, jestem niepokonany. Nie ma to jak relaks z dobrą książką w ręku. O nie, spójrz! Musimy im pomóc, Catnap! Masz rację. Ruszajmy. Pożałujesz, że ze mną zadarłaś fajtłapo. O, ona jest taka słodka. Nie martw się, kochanie, zajmiemy się tobą. Witaj w swoim nowym pokoju, Molly. Mam nadzieję, że ci się tu spodoba. O nie, dlaczego ona tak płacze? Ha, dobrze wiem dlaczego. Musi być głodna. Śmiało, zajadaj, kochanie. Bycie rodzicem jest całkiem łatwe, co? Słodkich snów, mała Molly. My też powinniśmy się położyć. Tak, kochanie, masz rację. Mamo! Tato! Molly, dlaczego jeszcze nie śpisz? Tak, co się stało? Zajmę się nią. Co? Nie podoba ci się to? W takim razie czas na miły wieczorny spacer. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawić, kochanie. Aha, Kicia! Chcę! Kot, nie ma mowy. Kochanie, naprawdę powinniśmy go wziąć. No dobra, ale tylko dla Molly. A teraz spróbuj wrócić do spania, dobrze, kochanie? Fiu, dzisiejszy dzień był wyczerpujący. Ale myślę, że jesteśmy w tym całkiem dobrzy, prawda, kochanie? <laughs> Będziemy dla niej wspaniałą rodziną. Ale musimy upewnić się, że odpowiednio odpoczywamy. Jutro czeka nas dużo pracy.
Dzień dobry, mała Molly. Och, naprawdę musimy się tym zająć. To było bardzo niegrzeczne z twojej strony, Mimi. Nigdy więcej tak nie rób. A co do ciebie, Molly, idziemy na spacer. Zawsze chciałam zobaczyć ten spektakl. O, to niesamowite! Molly, uważaj! Nie wolno zabierać cudzych rzeczy. Bardzo przepraszam. To było dla ciebie dość przerażające, prawda? Nie martw się, to się czasem zdarza. Witajcie wszyscy w naszym przedszkolu. A, nadchodzi nasza mała Molly. Odbierzemy cię wieczorem, kochanie. A teraz może pobiegniesz się pobawić? Jestem pewna, że się dogadacie. Aha, to jest teraz moje. Aha, moje! Moje, moje, moje! Molly, nie wolno tak robić. Usiądź tutaj i przemyśl, co zrobiłaś. Chciałaś bajkę, prawda, kochanie? No to zaczynamy. Aha, moje! Bądźcie cicho. Hmm? Co tam się dzieje? Molly, to jest całkowicie niedopuszczalne. Przyjedźcie i zabierzcie stąd swoje dziecko. Powiedz cheese, kochanie. Wyglądasz przecudownie. Weźmiemy je.
Yes!
Tak? Tak, zaraz tam będziemy. Och, oni po prostu nie wiedzą, jak traktować naszą dziewczynkę. Proszę, Molly, uspokój się. Wasza Molly jest absolutnie nie do zniesienia. Nigdy więcej jej tutaj nie przyprowadzajcie. Nie martwcie się, chłopcy i dziewczynki, ona już nie będzie wam przeszkadzać. Zobacz, co potrafię. Juhu! Aha, ja też chcę spróbować. Molly, nie, jesteś jeszcze na to za mała. Musisz ją uratować, kochanie. Fiu, dzięki Bogu, że nic ci nie jest. Myślę, że musisz być bardzo zmęczona, prawda, skarbie? W porządku, w końcu mamy trochę czasu dla siebie. Co? Och, znowu wygrałeś. Zobaczymy, co powiesz na to. Haha, nie masz szans, kochanie. Hmm? Też chcesz zagrać, Molly? No to śmiało.
Dzień dobry wszystkim! Zacznijmy ten dzień od metamorfozy. Dodamy tylko odrobinę różu i... zaczynamy! Nie możemy też zapomnieć o stylowej fryzurze. Nie spóźnij się do szkoły, kochanie! Och, szkoła jest taka nudna. Nie mogą mnie nauczyć niczego, czego bym nie wiedziała. Ale cóż, skoro nalegacie... Ech, wygląda na to, że Molly znowu narobiła bałaganu. Cóż, nieważne, tatuś się tym zajmie. Możemy zamiast tego iść do parku? Miłego dnia, kochanie! Molly, nie śpij na lekcji. Chodź tu i rozwiąż to równanie. Hmm, najpierw dodajemy, potem odejmujemy, potem mnożymy. A odpowiedź to dziesięć. Świetna robota, Molly! To pięć z plusem. Haha, mama i tata będą zachwyceni. Cześć, jestem Kevin. Cześć, jestem Molly. Może odprowadzę cię do domu? Lubisz czekoladę, prawda? Masz tu trochę dla siebie.
Mm.
To takie słodkie z twojej strony. Dzięki. Przepraszam, dziewczyny, możecie pozwolić dorosłym tutaj usiąść? Hej, a kim ty właściwie jesteś? Dobra, Molly, wychodzimy. A co do ciebie, kolego, trzymaj się z dala od mojej córki. O, oni byli tacy niegrzeczni. Słuchaj, Molly, zanim zaczniesz umawiać się z chłopakami, powinnaś zadbać o swoje oceny. Ale mamo, Kevin jest taki... Wystarczy, masz szlaban. Heh, jesteśmy całkiem dobrzy w byciu rodzicami, co? A teraz idź odrabiać lekcje. W międzyczasie ja i twój ojciec możemy się wreszcie zrelaksować. Chodź, kochanie, musimy pokonać tego bossa. Mm, nie pozwolę wam mnie uziemić. Już prawie czas na moją randkę. Haha. Ach, po prostu nie mogę się doczekać. Okej, teren czysty. Ale cii, musimy być cicho. Przepraszam, mamo, ale zmusiłaś mnie do tego. Och, naprawdę przydałoby mi się to. No cóż, do zobaczenia wkrótce. Poczekaj, Kevin, już jadę. Na tej randce będziemy jeść jak członkowie rodziny królewskiej. Biorę to. Pieniądze nie grają roli. Cześć, Kevin! W końcu mi się udało. Może zrobimy sobie mały piknik? Nie ma takiej randki, której przekąski nie mogłyby poprawić.
O, Molly, jesteś niesamowita. O, o, to moja mama. Przepraszam, Kevin, naprawdę muszę już iść. Zobaczymy się wkrótce. Mam nadzieję. Będę na ciebie czekał, Molly. Ach, nie mogę uwierzyć, że to zrobiła. Molly, co ty sobie myślałaś? Wróciłam, mamusiu. Proszę, nie karz mnie. Przepraszam. Teraz to masz naprawdę szlaban, panienko. Zostaniesz w domu na długi czas. Zabieramy ci też kosmetyki. Proszę, tylko nie to. To takie niesprawiedliwe. Mam nadzieję, że Molly spodoba się nasza niespodzianka. W końcu jesteśmy gotowi na imprezę. Wszystkiego najlepszego, skarbie. Mamy dla ciebie niespodziankę. Chcesz zatańczyć? A może zamiast tego chcesz obejrzeć fajerwerki? Och, mamo, tato, bardzo wam dziękuję. Ale wciąż bardzo się tu nudzę. To dlatego, że nie widziałaś jeszcze swojego prezentu. Zróbmy to! Wow, nieźle! Chodźmy obejrzeć przedstawienie, kochani. Niesamowite. Chodźmy obejrzeć przedstawienie, kochani. Wow, nieźle! To jest takie fajne! Mamo, tato, udało nam się! Zajęliśmy pierwsze miejsce! Juhu! Cóż, to było świetne. Molly, mamy coś dla ciebie. Dzięki, tato. Lody to najlepszy sposób na świętowanie takiego zwycięstwa. Jestem pewna, że Kevinowi się spodoba. Molly, to ty! Nie pozwolę, by cokolwiek znowu stanęło między nami, Kevin. Zostańmy razem na zawsze. O, tylko spójrz na te gołąbeczki. Cóż, wciąż mam dzisiaj wiele do zrobienia.